Witam Was serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. I dzisiaj znowu mamy filmik z unboxingu. Jest to też unboxing od firmy SuperPower, co mnie bardzo dziwi, nie zdziwiony byłem ani nic, ale po prostu mnie to pozytywnie zaskoczyło, że kiedy obejrzeli pewnie filmik, gdzie właśnie poszukiwany nie do końca wypalił tak jak powinien, odezwali się do mnie, no i powiedzieli, że przyślą mi drugiego poszukiwanego do testu i dodatkowo jeszcze w niespodziance jeszcze jakąś kosteczkę. No i właśnie oto jest tutaj ta paczuszka. No i tutaj właśnie też uwaga dla większości osób pewnie, które to oglądają i też na pewno kupują wyrzutnie nieraz i też pewnie może się Wam zdarzyć taka sytuacja, że będzie po prostu wada fabryczna, no i wyrzutnia nie odpali. A jeżeli jest to droga wyrzutnia, no wiadomo, jak to jest kosteczka za 5, 10, czy tam tak powiedzmy do 20 zł, to nie każdemu będzie się chciało z tym bawić, ale jeżeli jest na przykład już wyrzutnia za stówkę, jak to było w przypadku poszukiwanego, no to jest żal, nie? Więc warto po prostu zwrócić niewypaloną wyrzutnię całości do sklepu. No i właśnie taki sklep zazwyczaj powinien też Wam odesłać jakby pełnowartościowy produkt, czyli działającą wyrzutnię. Nie wiem, czy tak do końca to zawsze jest, pewnie są nieraz jakieś problemy, ale wydaje mi się, że w każdym dobrym sklepie czy coś, no takie coś powinno mieć miejsce. No, co do oczywiście poszukiwanego w moim wypadku, to jest na razie tam sobie w kartonie, czeka na jakieś live'iki, to sobie go przerobimy na single shotciki, jakieś projekciki, tego typu akcje. No a teraz zobaczmy, co tu się znajduje w środku poza poszukiwanym. No i przy okazji też tak po prostu chciałem to nagrać, żeby Wam z ciekawości tą historię właśnie opowiedzieć, że tutaj się tak fajnie firma SuperPower zachowała. No i też miło, miło jestem zaskoczony, <laughs> że moje filmiki oglądali. Także spoko, pozdrawiam serdecznie i dziękuję też raz jeszcze. Dobra, lecimy z unboxingiem. Tutaj chyba nie będziemy robić żadnych timelapsów, ani udziwnień żadnych, tylko po prostu sobie otworzymy po prostu po cięciu. Znaczy ja otworzę to w trakcie cięcia. No i to będzie taki po prostu luźny, czwartkowy, bonusowy odcineczek nagrywany na bieżąco. I też Wam tutaj zaspoileruję taką nowość, że no szykujcie się na potężne, naprawdę potężne materiały nagrywane w Poznaniu, bo jestem właśnie po weekendowym wypadzie do Poznania, no i uwierzcie mi, oj, działo się, było miodu dawane, także naprawdę będą grube i fajne materiały i trochę szalone, ale to chyba na plus, także lecimy z odpakowywaniem. No, w taki właśnie to sposób odpakowaliśmy paczkę <laughs> i znowu tutaj mamy miłą karteczkę z pięknym logiem firmy SuperPower. <laughs> Dorzucamy gratis i sprawną baterię. I znowu przygotował zamówienie Piotr, czyli mój imiennik, także leci na pamiątkę. No i teraz już tutaj nie ma co cięć robić, po prostu sobie to otwieramy i sprawdzamy, co tu w środku się znajduje. No i oczywiście jest tu wyrzutnia. A dobra, wyciągniemy sobie może najpierw tą, będzie to troszkę łatwiej zrobić.
No, w ogóle to sobie wyrzucimy, co by nam to nie przeszkadzało. I wyciągamy sobie tutaj wyrzutnię pierwszą. Wow, ale mi się spodobała od razu ta poligrafia tej wyrzutni. Uhuhu, ale ładna kostka. No powiem wam, ja mam tak, że bardzo zawsze mnie kostki wzrok mój przykuwają. No i to jest kolorystycznie strasznie mi się podoba ta wyrzutnia, po prostu kolory, które bardzo lubię. No i sam <laughs> motyw jakiejś właśnie czaszki czy coś też bardzo to fajnie wygląda. Tylko nie wiem, jak to czytać, chyba Lace Combustion. Czy chyba, że to jest w ogóle nie z angielskiego, no to na pewno się tak tego nie czyta. No, musiałem zrobić krótkie cięcie, <laughs> bo mi akurat ktoś do pokoju wszedł. No i właśnie tak jak mówiłem, Lace Combustion, czy Combustion, nie wiem, jak to się czyta w sumie. <laughs> Nie spotkałem się, nie wiem, co to znaczy w ogóle to słówko. Lace to chyba są koronki czy coś takiego, no to może to chodzi o to. No nie wiem, no koronkowe coś, jak ktoś wie, co to znaczy, to może napisać. Możliwe, że to jest zapożyczane z jakiegoś innego języka, nie po angielsku. No tak jak kostka mi się bardzo spodobała, pod względem przynajmniej wizualnym. 25 strzałów, 25 mm. No i oczywiście mamy tutaj naszą wrzutnię doczekaną, czyli poszukiwana. I jest to 36 strzałów, 25 mm. No i dobra, tak wyglądają tutaj te dwie kosteczki. Jeszcze wezmę tamtą starą wrzutnię i pokażę wam, tak dla waszej ciekawości, żeby była zaspokojona, co poszło nie tak i dlaczego to nie wypaliło. Także testu z powrotem poszukiwanego spodziewajcie się w najbliższym czasie. I jeżeli się nie mylę, niestety już papierku nie mam ze starego poszukiwanego, poszukiwanej, to to jest chyba trochę nowsza wersja, bo chyba się poligrafia nieco różni i zaraz w sumie to też sobie sprawdzę na jakichś zdjęciach, które robiłem zawsze wyrzutnią przed testem, bo w sumie wygląda troszkę inaczej, mam takie wrażenie, niż tamta. Ale neck chyba pewnie będzie ten sam. I tak, <laughs> nie myliłem się, faktycznie jest zmieniona nieco poligrafia, nie było tych takich jakby żółtych zaznaczeń, gdzie mamy napisane ilość strzałów, kaliber, a tutaj też czas trwania i wysokość strzałów. No i właśnie tym się różni ta wyrzutnia. No i troszkę odcieniem, no ale to wiadomo, każda partia tam trochę inaczej ma jakieś tam właśnie te farbki i wszystko, więc to wiadomo, że odcień się będzie różnił. No i mam nadzieję, że wszystkie wyrzutnie nowe Superpowera już będą tak wyglądały, bo no o wiele fajnie to wygląda i o wiele od razu wszystko jest bardziej czytelne, kiedy mamy najważniejsze dane techniczne, kosteczki podane na tacy. A co do tej wyrzutni, która sobie nie wypaliła, to jak widzicie, tutaj jest problem taki, że no załóżmy sobie, że tam sobie strzela, strzela ta wyrzutnia, no i przechodzi do kolejnego rzędu i strzela sobie ten rząd. I w tym miejscu właśnie on powinien być podpalany, w tym miejscu ten rząd powinien być podpalany, bo ogień szedłby z tamtej strony. A to jest w ogóle niepołączone, ale nawet gdyby to się zapaliło, to sobie by szło, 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 szło tutaj i powinien być wtedy tutaj z drugiej strony właśnie ląd. To jest akurat nie ma jednego pocisku, więc tego już nie widać i odpalać tą stronę, ale nie, tutaj tak nie jest, bo po prostu było to właśnie z tej strony, no i po prostu nie miało to prawy ten ląd. Ten ląd był po prostu z tej strony, a nie z tamtej, no i po prostu W żaden sposób nie było to tak połączone, <laughs> żeby to mogło jakoś wystrzelić. No i po prostu tak był każdy rząd, dlatego się nie dało odpalić wyrzutni na przykład od połowy, no bo i tak nie wypaliłoby więcej niż dwa rzędy, nawet gdybyśmy podpalili ten rząd w środku. A przez to, że już w sumie trochę rozebraliśmy z papierów, ściągnęliśmy trochę zabezpieczeń, no to baliśmy się, że kostka może być niestabilna i gdy będą dwa rzędy naraz nawet strzelały, no to mogłoby się stać coś niedobrego. Także tyle, co tutaj miałem do wyjaśnienia. No wiadomo, to już kwestia po prostu osoby, która tam siedziała <laughs> na linii produkcyjnej i sobie coś pokiełbasiła i niczego więcej. Takie rzeczy się zdarzają. No i w sumie to tyle z tego filmiku. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczyska.